Nam bardzo miło, że zechcieliście Państwo przyjść i otworzyć naszą wystawę z okazji Dnia Kobiet. Baba za kierownicą. Taka nazwa, która może się niektórym nie podobać, ale w sumie bardzo wiele z nas używa takiego sformułowania. Mamy taką nadzieję, że po tej wystawie przestaniemy używać tego stereotypu. Baba za kierownicą jest beznadziejna i że jak ktoś i że to jej wina, i że jak jedzie ktoś przed nami za wolno, to to na pewno jest kobieta.
I że to jej wina.
Bo zwykle to nie jest kobieta. <laughs> I jak
Działkowiec jakiś.
fajnie powiedziała pani Agnieszka Kralewska z firmy Swede, która jest jedną z naszych bohaterek, że stereotypy uproszczają nam bardzo świat. Kierując się stereotypami zaczynamy oceniać i to jest bardzo niestosowne, więc pozbywamy się stereotypów. Marta jest w ogóle moją koleżanką z klasy z liceum i tak się fajnie ułożyło.
Tak, znamy się długo bardzo.
Znamy się długo, ale z przerwą, bo nie miałyśmy kontaktu. Jak z Kasią Gębarowską, autorką zdjęć, szukałyśmy bohaterek, no to dałyśmy znać w internecie, że szukamy kobiet związanych z motoryzacją. Marta się odezwała. No i jak zobaczyłyśmy, na czym jeździ, to trafiła do naszej wystawy na 100% bez gadania.
To ja tylko mogę podziękować za współpracę i za zaproszenie do projektu po raz drugi oraz wszystkim uczestniczkom za cierpliwość w robieniu zdjęć.
Ten projekt jest kontynuacją Galerii Urząd, czyli naszej wystawy Do rany przyłóż, która działa się jesienią. Tutaj wisiały panie do rany przyłóż bydgoszczanki. No i postanowiłyśmy wraz z dyrektorem tutaj tego Wydziału Uprawnień Komunikacyjnych, panem Waldemarem, że to będą przestrzenie galeryjne i tu będą wisiały wystawy. W związku z tym
To się bardzo dobrze sprawdza, bo ludzie rzeczywiście tutaj siedzą niektórzy godzinami i chcąc nie chcąc oglądają i czytają.
tak.
Więc na pewno przewinęło się więcej osób przez tą wystawę niż BWA w ostatnim miesiącu, to możemy gwarantować.